Szanowni Państwo, z nieskrywanym wzruszeniem chciałabym Państwu coś pokazać. Zapraszam, zapraszam za mną. <laughs> Proszę bardzo, ostrożnie. To raz jeszcze, Szanowni Państwo, drodzy widzowie i najbliższe mojemu sercu Stowarzyszenie Rykardianów. Chciałam w pierwszej kolejności podziękować właśnie stowarzyszeniu. Bez Waszej wiary w moje przeczucia i bez Waszego wsparcia w naszych poszukiwaniach, no nasza misja mogłaby się nie powieść, a udało się i król Ryszard trzeci jest już z nami. Chciałam również podziękować moim oszczercom. Wasze działania również motywowały mnie do dalszej pracy, ale oczywiście no nic nie udałoby się bez bardzo wielkiego zaangażowania i pracy wybitnych naukowców i archeologów. Jak Państwo możecie zobaczyć, na ten moment Ryszard no, oswaja się jeszcze z, z tą naszą współczesnością, z tą naszą rzeczywistością. Wszystko po to, abyśmy mogli Państwa zaprosić na nasz spektakl. Wszyscy jesteśmy Ryszardami, Ekshumacja dwa tysiące, którego premiera już na tegorocznym Festiwalu Szekspirowskim w Gdańsku. No, jak widzicie, Ryszard cały czas jeszcze tutaj konfrontuje się z tymi swoimi przeszłymi traumami, konfrontujemy się też z Szekspirem. I no, oczywiście mam świadomość tego, że to, co odkryjemy, może otworzyć tutaj pewnego rodzaju puszkę Pandory, ale moim zdaniem świat zasługuje na to, aby poznać prawdę o Ryszardzie trzecim. Ryszard na ten moment jeszcze nie potwierdził swojego udziału w spektaklu, ale mamy nadzieję, że do premiery to ulegnie zmianie, ale o tym przekonacie się Państwo już na spektaklu. Serdecznie zapraszam. Philippa Langley, Ryszard trzeci.